Siema.
Ej, bo ja jem, ty nagrywasz.
Kutas, kutas, kutas! Dobra, idziemy zwiedzać.
Ej, bo ja jem, a ty nie nagrywasz. Ej, ale ja jem.
Seks.
Ale ja jem.
Walę do skib... Ale masz krzywą cipę, ale masz krzywą cipę, S, S, S.
Ej!
Kolejny odcinek z National Geographic.
Dupa! Dupa!
Kolejny...
Zupa!
Zamknij kurwa mordę jebany, kurwa jaskiniowcu pierdolony.
Obiad! Obiad! Zupa, obiad! Zupa! Zupa, obiad!
Zupa! Zupa! Obiad! Salam alejkum! Step brother is fucking a metal oven.
Help me!
Jesteśmy teraz w escape roomie.
Yo! Ale tu nic nie ma.
Jesteśmy teraz w escape roomie.
Co ty, to jest zwykły zgorzelec?
Kurwa Slimson!
Kurwa, kurwa.
Slimson Turbo!
Ej,
Nie, zostaw go! Zostaw go! Zostaw go!
kurwa.
Nie, ślimak!
Widziałem się ze ślimakiem.
Kurwa, ślimak Turbo robił Looksmaxxing i tak skończył. Tak się kończy Looksmaxxing.
Widziałem się ze ślimakiem, no tak. Tak.
Zsij pałę, ty kurwa dwuczłonowy gadzie jebany.
Dobra, szukamy dalej, bo nie wiem, co naszym.
Ej, bo on idzie przez szafkę. O, na suficie ktoś zostawił spermę.
Ślimak.
Czarny ślimak! Czarny ślimak! Proszę państwa, Tybek Stanter. Odruchy wymiotne.
Bydle. Bydle. Halo.
Ale duży fiut! Ale duży fiut! Ale duży fiut! Zupa!
Ogólnie to...
Zupa! Obiad! Zupa! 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 Obiad! Zupa!
Hello! Your computer has virus.
Zupa! Zupa! Obiad!
Witamy na Emilce.
Praca reportera.
Bum, cyk, cyk. Witamy na Emilce.
Jebać Żydów! Jebać Żydów! Jebać Żydów!
Ej, a da się wejść tam na górę?
Nie, ale da się wejść. A i gdzie on jest? Wow. Oła. Wow.
Dużo zabiera.
Ogólnie jeden z naszych przybyszy uciekł. Uciekł od nas. I co my mamy teraz zrobić?
Kret, kurwa. Kret, jebany kret.
Kret uciekł. Patrzcie, odnalazł się. Odnalazł się jakiś ciepły. Gdzie biegnie tu? Z mikrofonem. XD. Mega beka. Zupa. O, ślimak!
Nie, wszystko jest takie samo.
Ślimak!
Nic ciekawszego nie zawsze.
Co to? Ślimso!
Slimson, kurwa, jebać cię w dupę! Jebać cię w dupę, ty kurwa cztery.
Ogólnie idziemy, uciekamy przed ślimakiem, ale jednak nie uciekamy. Elo. Ja to nie.
Cześć, dzisiaj nagramy dla was coś bardzo strasznego. Bra.
Tybek ma 20-centymetrową knagę.
Cheers.
Ej, Tyberiusz, ty masz ten mikrofon?
Ja mam, oczywiście, że mam.
No to daj go.
Metrową knagę!
A teraz trzymaj, trzymaj, trzymaj.
No i co, kurwa? Chcesz mnie oblodzić? Tak? Tak jestem znany?
Gracjan.
No.
Słychać głośniej to?
Nie.
No. Czekaj. A wiedziałeś, że jest taki dźwięk, jak winka wsadzałem do piekarnika, kurwa? Przestań to nagrywać, idioto! Zbierał gruszkę w okolicach Bogatyni. Policja pyta się, gdzie można go znaleźć. No ja ogólnie często tu mieszkam, ale pierdolę ten sklep i nie chodzę.
To gówno! Rzuć mu latarkę!
Co to
Rzuć mu latarkę! Rzuć mu latarkę zapaloną!
Masz latarkę.
Zapaloną!
Rzuciłem.
Chyba, bo nie wiem, czy on działa na latarkę, szczerze.
No nie.
Dobra, uciekam z kontentem, wiecie?
Nie działa na latarkę. Ała.
Uciekam z kontentem.
Ej. To mnie zabija.
Ja uciekam, bo zaraz umrzemy wszyscy i kontentu nie będzie, więc... Pa! Holy shit, ale się zestrachałem. Już prawie myślałem, że umrę, ale nie, co mnie to obchodzi. Naprawdę. Couldn't care less. <laughs>